Rozkręcanie reklam na Fejsiczku, Instagramie, część czwarta. W marcu celowaliśmy w R O A S trzy, miała być przeprowadzona duża ilość testów i nie wyszło. Tak, ja jestem tym gościem od marketingu, który jeżeli coś nie wyjdzie, to o tym mówi. Marzec, taki mieliśmy R O A S. dwa pięćdziesiąt osiem netto to jest bardzo niski R O A S, tak, zgadzam się z tym, tylko przeprowadziliśmy gigantyczną ilość testów, która spowodowała, że już pokazuję. Ostatnie siedem dni, taki R O A S. dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego marca już był taki R O A S. Wczoraj trzydziestego pierwszego marca już mieliśmy taki R O A S. Przeprowadziliśmy gigantyczną ilość testów w marcu, znacznie więcej niż, y, planowałem, ale fajnie, wiemy, co nie działa, wiemy, na czym się koncentrować, wiemy, gdzie są wysokie R O A S-y, wysoka wartość zakupu i tak dalej. Dlatego w kwietniu w wariancie pesymistycznym celujemy w R O A S pięć i to jest pięć netto, tylko licząc wartość produktów. Nie bierzemy pod uwagę kwoty brutto produktów i oczywiście do-, kwoty dostawy. W skrócie, mordko, no, pora zacząć coś zarabiać, już wiemy, co działa, wiemy, na co się koncentrować ze środkami. Testy i tak będziemy robić, ale na nie pójdzie w tym miesiącu może tylko dwadzieścia procent budżetu. Dlatego, żebyśmy mogli po prostu w tym miesiącu właśnie ten R O A S pięć osiągnąć i żebym mógł Ci pokazać, że da się, a wszystko zależy tylko i wyłącznie od tego, jaki budżet przeznacza się po prostu na testy. Buzia!